Powiem Ci teraz coś dziwnego. To wcale nie mózg jest największym hamulcem Twojej nauki, a Twoje oczy. I wyobraź sobie, że możesz o połowę skrócić czas nauki tylko dlatego, że nie będziesz czytać notatek, artykułów, książek, tak jak dotąd. Cześć, ja nazywam się Ania Kania i na tym kanale opowiadam o tym, jak uczyć się szybko i efektywnie. I dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o tym, czym tak naprawdę jest nauka i jak rzeczywiście ją przyspieszyć. Jako że jestem bardzo konkretną osobą, to zaraz opowiem Ci, jak wygląda proces nauki na studiach u większości studentów i dzięki temu, dzięki tej wiedzy będziesz wiedzieć, w jaki sposób przyspieszyć Twój proces uczenia się. Zaczynajmy więc. Nauka składa się z trzech przystanków, z trzech elementów. Na początku dostajesz wszystkie te źródła, podręczniki, książki, artykuły naukowe, zagłębiasz się w nie. Zazwyczaj skanujesz je wzrokiem, co zajmuje bardzo dużo czasu, ale nie mówmy już o tym, ile trwałoby takie dokładne, powolne czytanie, linijka po linijce, z zakreślaczem, wskazując najważniejsze informacje. Dostajesz teksty źródłowe i analizujesz je, i szukasz najważniejszych informacji i wypisujesz te informacje do własnych notatek. Te notatki to jest przystanek numer dwa. Twoje notatki, które są napisane tak, że tylko ty je rozumiesz, napisane twoim językiem, tak, żeby łatwo było ci się z nim uczyć. Oczywiście, jeżeli jesteś na etapie, w którym potrafisz tworzyć takie notatki, bo bardzo możliwe, że w twojej nauce teraz jest chaos. Może próbujesz uczyć się bezpośrednio z książek. W taki sposób no, trudno jest powtarzać też informacje, bo kiedy chcesz wrócić do konkretnej, nie wiesz dokładnie, w jakim miejscu w tej opasłej księdze się ona znajdowała, więc większość osób decyduje się tworzyć notatki, no ale te notatki nie zawsze są perfekcyjne i też nie zawsze potrafią odnaleźć się w tych wszystkich informacjach. Też często przepisujemy za dużo informacji pełnymi zdaniami, także to jest kolejny przystanek, który możemy udoskonalać w celu przyspieszenia nauki. I ostatni przystanek to twój mózg. To ten moment, w którym z twoich notatek wiedza przechodzi do mózgu, czyli to jest dokładnie proces zapamiętywania informacji, w którym ty chcesz nauczyć się, zapamiętać na zawsze i przynajmniej zdać egzamin. Kiedy mówię na tym kanale o przyspieszaniu nauki, mówię o przyspieszaniu procesów w tych trzech przystankach. Każdy krok nauki można odpowiednio zmienić, tak żeby uczyć się szybciej i efektywniej. Pierwszym krokiem jest właśnie przyspieszanie tempa czytania. Kiedyś w, również w kursie efektywnej nauki uczę tego, jak przyspieszyć czytanie, żeby analizować teksty znacznie szybciej, żeby szybciej skanować je wzrokiem.
Jednak no, do powstania sztucznej inteligencji ta metoda była wadliwa, no bo tak naprawdę jesteśmy tylko biologicznymi istotami, które posiadają paru, parę oczu, które muszą analizować całe te teksty i wyszukiwać z nich najważniejsze informacje. Jako ludzie tracimy energię, słabniemy, męczymy się, czasem nam się skleją strony, więc coś przeoczymy, nie przepiszemy jakichś ważnych informacji, źle coś przepiszemy, źle coś sparafrazujemy, źle coś zrozumiemy i nagle okazuje się, że miałaś do przerobienia pięćset stron jakichś notatek, wyciągnęłaś z nich najważniejsze informacje, ale tu się coś zapomniało, tam się coś zapomniało i akurat te informacje, których nie wyciągnęłaś, były na egzaminie. I akurat z tego powodu nie zdałaś. Mimo że się tak starałaś, mimo że włożyłaś tyle pracy, tyle czasu na to poświęciłaś, bo nawet pobieżne przeskanowanie pięciuset stron, no to, to jest kilka godzin pracy, tak? Skanowanie, wyciąganie informacji, przepisywanie, to jest kilka godzin co najmniej pracy, a tak naprawdę umówmy się, że zajmuje nam to często długie, długie dni. I w tym momencie cała na biało wchodzi sztuczna inteligencja, która może pomóc Ci przyspieszyć cały ten proces przetwarzania informacji i wyciągania najważniejszej wiedzy do Twoich notatek. Czyli to nie Ty masz być tym robotem, który skanuje tekst. Bo właśnie do tego stworzono roboty. Roboty są w stanie przetworzyć te informacje znacznie szybciej, znacznie szybciej czytają tekst, no bo nie używają do tego biologicznych oczu, a są to algorytmy, które pracują w mgnieniu oka i nie męczą się. I to nie jest o tym, że ludzie przestaną czytać albo nie będą potrafić czytać. To jest o przyspieszeniu twojej pracy, o tym, że ty tak naprawdę w ciągu swojego życia będziesz w stanie osiągnąć więcej. Ludzie będą w stanie jako cywilizacja osiągnąć więcej, dlatego że pewne rzeczy szybciej przetworzą za nich roboty. I to nie jest oszukiwanie, tylko to trochę jakby mieć asystenta, który zrobił ci notatki, albo jak pożyczyć notatki od kogoś innego, który już przerobił ten materiał i przygotował gotowe notatki. Wprowadzenie A I do twojej nauki w tym miejscu, w tym kroku sprawi, że <laughs> zaoszczędzisz grube godziny, dni, tygodnie na tym mechanicznym skanowaniu tekstu, bo coś, co robiłaś całymi dniami, zajmie A I parę sekund, może do minuty, będziesz miała gotowe notatki, z których możesz się śmiało zacząć uczyć, bo sztuczna inteligencja niczego nie pominie, nie będzie miała gorszego dnia, nie skleją jej się kartki. Także ja myślę, że przyspieszenie dwu- czy trzykrotne to tak naprawdę za mało, bo to jest stukrotne przyspieszenie <laughs> nauki tak naprawdę, kiedy nie musisz osobiście analizować wszystkiego, czy to właściwie skanować wzrokiem. I tutaj jesteśmy w kolejnym kroku, czyli mamy już gotowe notatki i teraz z tych gotowych notatek chcemy przełożyć wiedzę do mózgu. W tym też może pomóc sztuczna inteligencja i mówię o tym dokładniej w programie Hakuj Naukę z A I, ale tutaj przede wszystkim sprawdzają się techniki efektywnej nauki. To jest kolejny cheat code, który możesz zastosować do tego, żeby uczyć się szybciej. I znowu, to nie jest oszukiwanie, to jest nauka smart, not hard. To właśnie w tym momencie, kiedy studenci wkuwają po nocach, siedzą w książkach długimi godzinami, powtarzają w kółko te same zdania, żeby je zapamiętać, ty wchodzisz z zabawą, z wyzwaniami, z jakimiś ciekawymi pomysłami na to, jak się kreatywnie uczyć i wciągasz się w naukę, tak jakby to był serial, wciągasz się w ten cały proces, bawisz się nim i wychodzisz z tego z przyjemnością, z radością, z głową pełną informacji, które zapamiętałaś w miły, fajny sposób. I to, co ja najbardziej lubię w technikach efektywnej nauki, to jest to, że właśnie nie tylko dają nam przyjemność z nauki i sprawiają, że jest ona taka, e, zabawowa, to jeszcze to, że przyspieszają oczywiście naukę, więc nie dość, że się dobrze bawiłaś, to jeszcze uczyłaś się szybciej. Dobra, to opracujmy krótki plan. Jeżeli od teraz chcesz uczyć się szybciej i efektywniej, to po pierwsze wprowadzasz sztuczną inteligencję do nauki. Sztuczna inteligencja pomaga Ci obrobić cały tekst i tworzyć Twoje notatki. Po drugie, uczysz się technik efektywnej nauki, tak żeby przyspieszyć proces zapamiętywania, czyli przejście tej wiedzy z Twoich notatek do mózgu. Proste? Proste. No dobrze, może nie takie proste, no bo oczywiście pojawiają się pytania, z jakich narzędzi skorzystać, jakie to są techniki efektywnej nauki, które działają, które to bzdura. E, I w tym celu po pierwsze skierowałabym Cię do mojego odcinka o tym, e, jak uczyć się ze sztuczną inteligencją, e, a potem, kiedy będziesz gotowa, zapraszam Cię do kursu efektywnej nauki i do Hakuj Naukę z A I. Wiem, że to może teraz wydawać się przytłaczające, że trzeba włożyć jakąś pracę w to, żeby w przyszłości zobaczyć efekty. E, To nazywa się też umiejętnością odroczonej gratyfikacji i jeżeli masz tą umiejętność, e, to w przyszłości na pewno <laughs> będzie Ci łatwiej w życiu, bo będziesz potrafiła patrzeć na długo, długofalowe efekty, e, inwestować, e, czy to siebie, czy pieniądze e, i czekać na te rezultaty. I dokładnie tej umiejętności uczysz się, wprowadzając te techniki efektywnej nauki, wprowadzając narzędzia A I do nauki. E, Najpierw poświęcasz czas na to, żeby się tego nauczyć, a później ten czas jest Ci oddawany wielo, wielokrotnie. Ale powiem Ci, że to, co motywowało mnie najbardziej, kiedy uczyłam się tego wszystkiego, kiedy zapoznawałam się z tymi narzędziami, mm, to była myśl o tym, jak wykorzystam czas, który zaoszczędzę na efektywnej nauce. Także możesz napisać w komentarzu, co Ty będziesz robić, kiedy zyskasz w ciągu dnia dodatkowe dwie, trzy, cztery godziny. Jak spędzisz ten czas? Czy pójdziesz z znajomymi gdzieś, czy spędzisz go sama ze sobą? E, Daj znać w komentarzu. E, I zapraszam Cię oczywiście do tego odcinka o tym, jak wykorzystać A I do nauki. Widzimy się następnym razem.